Cześć, witam Was dzisiaj z Ghany, z nad jeziora Volta, największego sztucznego jeziora świata. Ale dzisiejszy film nie będzie ani o jeziorze Volta, ani też o Ghanie, bo dzisiejszy film powstał na prośbę patronów, którzy prosili o to, abym zrobiła film na temat sytuacji w północnym Kiwu, sytuacji pomiędzy Demokratyczną Republiką Konga a Rwandą. Mam na imię Kaśka, witam Was na kanale Wałkowanie Świata i zapraszam na film. Jeszcze króciutko słowem wstępu, zanim zacznę, zastanawiałam się, jak ten film poprowadzić i zdecydowałam, że nie będę w nim wypowiadała swojej własnej opinii. Przedstawię Wam, jak ta cała sytuacja wygląda ze strony Demokratycznej Republiki Konga, jak ta sprawa wygląda ze strony Rwandy, a Wy sami sobie ocenicie, co na ten temat myślicie. I dodatkowo jeszcze nie będę używała tutaj nazwy Demokratyczna Republika Konga, tylko Kongo, dlatego że tak po prostu będzie szybciej. Żeby dobrze zrozumieć, co się dzieje na tym obszarze, to musimy się cofnąć jeszcze do czasów przedkolonialnych, kiedy to na tym terenie istniało Królestwo Konga. Królestwo Konga istniało już od czasów średniowiecza i bardzo dobrze funkcjonowało, a pierwsze kontakty z Europejczykami, jakie mieli Kongijczycy, to były kontakty z Portugalczykami. Odbywały się one na zasadzie handlowej i były oparte na partnerstwie. Portugalczycy wprowadzili również do Konga chrześcijaństwo i to chrześcijaństwo bardzo dobrze się przyjęło. O tym, jak zażyłe były te stosunki między europejskim światem chrześcijańskim a Kongiem, świadczy to, że Kongijczycy wysłali do Watykanu swojego ambasadora.
Z pomocą ambasadora Królestwo Kongo chciało przekazać, że jest suwerennym chrześcijańskim państwem, niezależnym od kościoła portugalskiego. Chciano również, by papież potępił handel niewolnikami.
No niestety ambasador zmarł w Watykanie, ale został tam pochowany z wszelkimi honorami w Bazylice Matki Bożej Większej.
W Bazylice Matki Bożej Większej w Rzymie znajduje się wiele znaczących pochówków historycznych i religijnych, w tym papieskich, artystów i ważnych postaci kościelnych. Ostatnią ważną osobistością tam pochowaną był papież Franciszek.
Mówię o tym dlatego, że gdzieś tam ciągle funkcjonuje taki stereotyp, że Afryka to jest tylko i wyłącznie zlepek dzikich plemion porozrzucanych po całym kontynencie. I oczywiście takie dzikie plemiona też w Afryce występują, ale oprócz tego są również w Afryce, były również w Afryce dobrze prosperujące królestwa ze scentralizowaną władzą, dobrze zarządzane. Na konferencji w Berlinie spotyka się kilka państw europejskich i one postanawiają sobie podzielić Afrykę, wytyczają tam nowe granice i również na tym obszarze zostaje wydzielona nowa granica państwa, które od teraz nazywa się Wolne Państwo Kongo. Ono z Królestwem Konga ma wspólną w zasadzie tylko tą nazwę Kongo, A obszarowo pokażę Wam na mapie, jak to wygląda. Ono zawiera po prostu Królestwo Kongo i bardzo wiele przyległych terenów. Terenów, na których żyją inne grupy etniczne. Grupy etniczne, które porozumiewają się innym językiem, które mają inną kulturę i które często nawet o swoim własnym istnieniu wcześniej nie miały pojęcia. Konferencja w Berlinie wpłynęła również na kształt granic w Rwandzie. Wcześniej, przed czasami kolonialnymi, było tutaj również królestwo, które nazywało się Królestwem Rwandy i w swoich granicach ono posiadało, zobaczcie tutaj na mapie, fragment północnego Kiwu. Szczególnie tutaj zwróćcie uwagę na to miasto Goma, dlatego że ono będzie w tej naszej historii jeszcze bardzo ważne, o tym będę mówić. Goma jest miastem przygranicznym, które po konferencji w Berlinie przypadło Kongu. Jednak odległość pomiędzy Gomą a Kinshasą, czyli stolicą Konga, jest bardzo duża, to jest około dwóch tysięcy kilometrów, ale co więcej, gorsze jest to, że ta infrastruktura drogowa jest pomiędzy tymi dwoma miastami bardzo słaba. W porze deszczowej praktycznie nie da się tam przejechać, natomiast w porze suchej jest to możliwe jedynie dla jakiegoś lekkiego transportu. Dodatkowo języki, jakimi mówi się w Kinshasie i jakim mówi się w Gomie, to są dwa różne języki. W Gomie mówi się w Swahili, w Kinshasie mówi się w Kikongo. Jeden z nich jest językiem tonalnym, drugi nie. To tak jakby porównać na przykład polski i norweski. Oni nie są się w stanie zupełnie ze sobą porozumieć. Tak więc trudno się dziwić, że Gomie bliżej jest jednak do Rwandy niż do Konga. Dlatego, że jest to jednak miasto przygraniczne, zawsze istniał tutaj handel pomiędzy Rwandą a Gomą i no, Goma czuje się jakby bardziej z tą Rwandą związana. Jeżeli oglądaliście mój film z Rwandy, to wiecie, co wydarzyło się tam w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Jeżeli nie oglądaliście, to serdecznie Was zachęcam, podlinkuję Wam tutaj ten film. W wyniku trwania tego konfliktu Tutsi uciekają do Gome i okolic. Po zakończeniu konfliktu na terenie Rwandy również Hutu przenoszą się do Gome i okolic, ale oni uciekają przed wymiarem sprawiedliwości. Kiedy znajdują się na tych terenach, to rozpoczynają to samo tak naprawdę, co robili w Rwandzie. Można by się było spodziewać, że skoro teraz dzieje się to w granicach Konga, to Kongo w jakiś sposób zainterweniuje, ale tak jak Wam mówiłam, władzom z Kinshasy było wszystko jedno, co dzieje się w Gome i jego okolicach. Dodatkowo Hutu zaczęło też destabilizować przygraniczne tereny z Rwandą, w wyniku czego Rwanda postanawia działać i po prostu wypowiada wojnę Kongu. Jest to pierwsza wojna kongijska. Wojna ta wybucha w dziewięćdziesiątym szóstym roku, trwa około roku, a druga wojna kongijska wybucha w dziewięćdziesiątym ósmym i trwa aż do dwa tysiące trzeciego roku. Jest uznana za najkrwawszy konflikt po drugiej wojnie światowej. W tym konflikcie ginie, zgodnie z szacunkami, pięć do dziesięciu milionów osób i jest to związane nie tylko z atakami zbrojnymi, ale również z kryzysem humanitarnym, który ma miejsce podczas tej wojny. I mimo tego, że ta wojna kończy się oficjalnie w dwa tysiące trzecim roku, to ten konflikt trwa nadal i ta sprawa pozostaje nierozwiązana do dnia dzisiejszego. Stanowisko Rwandy jest następujące. Rwanda uważa, że Kongo nie kontroluje terenów północnego Kiwu, że zezwala na eksterminację ludności cywilnej, w wyniku czego giną całe wioski, że zezwala na działanie grup paramilitarnych, które po pierwsze destabilizują ten region, a po drugie rozkradają kongijskie zasoby. No i jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, zezwala na dozbrajanie Hutu, którzy w dłuższej perspektywie mogą ponownie zagrozić Rwandzie. Stanowisko Kongo jest następujące. Kongo uważa, że tak naprawdę za całą tą destabilizację terenu północnego Kiwu jest odpowiedzialna Rwanda. Uważa, że granice są jakie są, może niezbyt fortunnie zostały wytyczone przez kolonizatorów, natomiast jeżeli już zostały takie wytyczone, to należy je szanować. To po pierwsze. Po drugie, że te bojówki, które działają na terenie północnego Kiwu, tak naprawdę są dozbrajane przez Rwandę i przez inne państwa, a jest to robione tylko i wyłącznie po to, żeby dobrać się do kongijskich zasobów i te zasoby sprzedawać. Więc Rwandzie nie zależy wcale na ludziach, ale zależy na zasobach. I tutaj pojawia się też wątek europejski, wątek polski, do którego za chwileczkę nawiążę. Jakiś czas temu Unia Europejska zawarła z Rwandą umowę na pozyskiwanie surowców krytycznych.
Surowce krytyczne to surowce mineralne i metale, które mają kluczowe znaczenie gospodarcze i strategiczne dla przemysłu, energetyki, obronności, technologii, transformacji energetycznej oraz charakteryzują się wysokim ryzykiem zakłóceń w dostawach. Są niezbędne między innymi do produkcji baterii i samochodów elektrycznych, odnawialnych źródeł energii czy technologii wojskowych i cyberbezpieczeństwa. Unia Europejska zdefiniowała trzydzieści cztery takie surowce, z których siedemnaście to surowce strategiczne. Jednym z nich jest miedź.
Problemem jest to, że Rwanda na swoim terytorium nie posiada zasobów miedzi, a co więcej nie kupuje tej miedzi od żadnego ze swoich sąsiadów. To oznacza, że w tym momencie Unia Europejska zalegalizowała, można powiedzieć, kradzież zasobów z Konga.
W Rwandzie pojawił się prezydent Polski Andrzej Duda,
Prezydent podczas wizyty powiedział: nie powinno być zaskoczeniem, że wiele polskich firm jest tutaj zainteresowanych ulokowaniem swoich projektów i chcą je realizować nie gdzie indziej, tylko właśnie tutaj, w Rwandzie. Kraj ten oferuje bowiem tak bardzo poszukiwany przez biznes stabilność, bezpieczeństwo, a do tego obfitość bogactw naturalnych i wielu pracowitych, ambitnych ludzi. Prezydent nie wziął jednak pod uwagę, podobnie jak Unia Europejska, skąd pochodzi ta obfitość bogactw naturalnych. Co więcej, prezydent Duda powiedział: zarówno Polacy, jak i Rwandyjczycy mają za sobą czas trudnych doświadczeń. Wierzę, że dzielimy z państwem, z naszymi rwandyjskimi przyjaciółmi to samo pragnienie i że możemy wspólnie wzmacniać fundamenty naszych ojczyzn, które wciąż zmagają się z tymi zewnętrznymi zagrożeniami. Prezydent wskazał tym samym, że agresorem na linii Rwanda-Kongo jest Kongo.
co doprowadziło do takiego bardzo dużego napięcia na linii Kongo i Europa, można powiedzieć nawet, że na linii Kongo i Polska, czego echa mogliście słyszeć również w mediach po tym, jak w Kongu został aresztowany polski podróżnik. Wiem, że oglądają mnie ludzie różnych frakcji politycznych i chciałabym teraz powiedzieć, że nie chodzi mi o krytykę prezydenta Dudy oraz tego, co powiedział, dlatego że trzeba mieć świadomość tego, że prezydenci, kiedy występują podczas takich wizyt międzynarodowych, mają przemówienia, które są ustalone, które są napisane. Oni, ich zadaniem jest po prostu to przemówienie wygłosić. Dlaczego wygłosił je takie, a nie inne? To wiedzą tylko oni, wie tylko kancelaria prezydencka, wiedzą, jakie ustalenia były pomiędzy rządem Polski a rządem Rwandy i być może te ustalenia właśnie polegały na tym, żeby powiedzieć takie, a nie inne słowa. I zwykle jest tak, że kiedy słyszymy jakąkolwiek wypowiedź prezydentów, głów państw, to musimy mieć świadomość tego, że te przemówienia są skonsultowane, napisane i to nie jest osobista opinia tych osób, które je wypowiadają, ale to jest właśnie stanowisko rządu. Istnieje konsensus co do tego, że jak długo w Kongu będą zasoby, tak długo również w Kongu będą wojny, dlatego że zdecydowanie łatwiej dozbrajać jest bojówki i uzyskiwać te zasoby w sposób nielegalny, niż dogadać się z Kinshasą. Więc być może ktoś z widzów zasugerowałby, że rozwiązaniem byłoby tutaj wydzielenie granicy, zrobienie takiej autonomii w północnym Kiwu, żeby to Kiwu samo o sobie stanowiło, ale jest to niestety niemożliwe, dlatego że nie ma w Afryce zgody na zmianę granic, które zostały ustalone na konferencji w Berlinie. Zarówno świat, jak i sama Afryka boi się tego, że gdyby zezwolono na zmianę jednej granicy, jednego afrykańskiego kraju, to zatem mogłyby pójść również inne kraje i skończyłoby się to wielką afrykańską rewolucją i co za tym idzie ogromną wojną. Tak więc nie ma zgody na zmianę tych granic, a świadczy o tym to, że od czasu do czasu niektóre państwa próbują coś tam z tymi granicami robić, próbują je przesuwać, próbują również wydzielić swoje autonomię. I tutaj mam dla Was taki przykład, o którym myślę, że niewiele osób słyszało. Otóż w dwa tysiące dwunastym roku z północnego Mali próbowali wydzielić się Tuaregowie i zrobili to zgodnie ze sztuką, ogłosili deklarację niepodległości, uznali państwa ościenne, yy, powołali swój rząd, ale żadna z instytucji międzynarodowych tej niepodległości nie uznała i to zarówno tyczy się Europy, świata, jak i samej Afryki. Ta próba zmiany granic zakończyła się interwencją trzech tysięcy żołnierzy francuskich na terenie północnego Mali. I w ten oto sposób skończyło się również marzenie Tuaregów o niepodległości. Mam nadzieję, że ten film spełnił Wasze oczekiwania odnośnie wyjaśnienia sytuacji pomiędzy Rwandą a Demokratyczną Republiką Konga. Przypominam, że powstał on na życzenie patronów, więc zachęcam Was również do dołączenia do grona patronów kanału Wałkowanie Świata i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!